Witajcie, drodzy moi widzowie. O, ja mam tu taką fajną drugą moją kolekcję. To jest Sega. Ta Sega wyszła, to jest ta gra telewizyjna weszła w pierwszej tej właśnie edycji, to jest ta pierwsza wersja. Potem była ta Sega oryginalna, no. A tu mamy tu gry są standardowe, fajne, profesjonalne i tu jest bardzo dużo gier, no. To są na kartridże, fajne, sprawna jest, wszystko jest kompletne i wszystko jest zasilacz, kostka i można grać na dwie osoby. Są motory, no. To jest ta gra to jest trwała. To nie jest to, co tam kiedyś, co teraz są te nowsze. Te gry są lepsze. No, jeśli ktoś był zainteresowany, to może tam do mnie napisać co i jak, to ja tam komuś mogę coś tam opowiedzieć. Mogę tam komuś coś powiedzieć, ciekawostkę. No, ktoś by był zainteresowany. Fajna gra. No, to jest takie, o, tu mam. O. To jest taka fajna, profesjonalna Sega. To jest ala Sega. To taka fajna Sega to jest bardziej, no, taka gra telewizyjna. Tutaj dyskietki wchodzą ze Segi. No. No, fajnie odbiera, czysto, fajnie, profesjonalnie. Obraz czyściutki jest, no. Bo ja tam wszystkim się interesuję takimi grami jak Pegasus, czy Nintendo, czy Sega, czyli Ataria. To są te gry standardowe i to one są trwałe, tak jak ta. No. Warto sobie takie coś zagrać, no. Ktoś by był zainteresowany o taką grą, to warto, może się ktoś tam do mnie odezwać, no. No, bo ja mam to tych kilka wersji mam takich właśnie gier. No. Także mówię, to jest takie bardziej takie właśnie, ten komplet to jest taki unikatowy z takich dawnych lat, ale jeszcze działa. Chodliwe na chodzie jest i można sobie to śmiało grać. No. I to jeszcze sobie tak można zagrać właśnie W takie bardziej popularne gry można sobie zagrać, no. Także mówię, no, ja mam tam teraz taki sklep jeszcze mam z takimi grami i po prostu tam mam od koloru do wyboru. No. Także mówię, ja mam dużo fajnych, ciekawych rzeczy, których może was to zainteresować, no. Druga kwestia jest taka, że pojawiło się takie właśnie, no to jest takie właśnie, o, właśnie to jest takie konto fejkowe. I tutaj właśnie się tak, o, właśnie pod moim imieniu, no ktoś się tam podszywa. Ja nie wyrażam zgody, bo ja jestem tam osobą po prostu, ja po prostu nie wyrażam zgody. Ja jestem po prostu osobą, ktoś jest zainteresowany, ktoś tam chce mnie oglądać, to tylko tam zapraszamy do mojego tam mnie oglądać, a po to jest takie właśnie, to jest właśnie fejkowe konto. Po prostu ktoś sobie to stworzył i ja nie wyrażam zgody. Jeśli ktoś by był zainteresowany, coś tam by chciał powiedzieć, to możecie się śmiało do mnie mi tam odpowiedzieć na pytania, kto to jest za jeden i kto to tak robi. Ściągać moje filmy, treści bez mojej wiedzy, bo to po prostu to jest dla mnie takie przykre. A druga sprawa, ja to już gdzieniegdzie to już tam pozgłaszane jest, no. Także mówię, no. Ja jestem tam, bo ja tego nie wyraziłem. Ja jestem tym uczestnikiem i ja jestem tym właśnie właścicielem tych filmów i ja nie wyrażam zgody na ściągania, pobierania tych filmów. No, bo to jest taka prawda. To tyle. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.